Jakie osiągnięcia w sumie już w półtora rocznej współpracy udało nam się osiągnąć? To przede wszystkim praca nad poprawą sprawdzalności prognoz, wzrost automatyzacji pracy z zamówieniami zarówno tymi do drogerii, jak i do magazynów. Zrealizowaliśmy 38 celów kwartalnych, które stawialiśmy przed zespołem jako organizacja i zespół, jaki stawiał przed sobą. I to, co warte podkreślenia, wytworzyliśmy zupełnie nowy produkt w systemie, jakim jest właśnie strumień planistyczny, do którego chcę rozwinąć myśl, bo to jest to, co przed nami w zespole jest i z czym się będziemy mierzyć w najbliższym czasie i co będziemy rozwijać w najbliższym czasie. Chcemy umożliwić naszym systemem skuteczne planowanie całego przepływu towaru w operacjach end-to-end, czyli od naszych dostawców aż do naszego klienta, po to, żeby był widoczny on z poziomu systemu. To, co musimy zapewnić, to przede wszystkim pełną widoczność przepływu tego towaru, ogromna ilość danych, która musi być analizowana po to, aby podejmować decyzje tu i teraz w procesie dystrybucji. Cyfryzacja i oparcie o dane, żeby móc znaleźć tą równowagę pomiędzy kosztami, które w procesie ponosimy, a jakością, którą chcemy dostarczać.